Siema! No i kolejny naprawdę porządny traktor dla Was mam. Przepiękny, bo zobaczcie, 828 Vario, 2019 rok. 2019 rok na taki już mocno wypasiony jest, bo ma przedniego tu wałek. Nawigację ma jeszcze, Trimble ma antenę dodatkową u góry. No mega fura. 2019 rocznik, 9520 towarzy, 287 koni. Oczywiście na Profi Plusie z dużym terminalem. Tutaj macie podwójny EHR, tu jest jeszcze przedni wałek. 65 na godzinę skrzynia. Nie wiem, czego tu nie ma, naprawdę. Radyjko Kenwood, tu jest głośno mówiący zestaw. Tu jest komplet książek do niego, oryginalnych. Zobaczcie, Vario Terminal. Wszystkie po kolei, tak jak są od nowości. Książeczki. Co tu jeszcze? Tu jest hydraulika, tu także hydraulika. Pierwszy, drugi zakres. Wałki 540 Eco, 1000, 1000 Eco. Tu macie napędy, Inka ośka. Tu są jeszcze elektryczne lusterka. Tu sobie steruję lusterkiem. To również działa. 8075,2,2 motogodziny. Tu jest fotel pasażera. Schowek. Szyberdach. Przesłona. No jeździ pięknie, naprawdę pięknie jeździ. No i jeszcze lepiej wygląda. Moim zdaniem to ten wygląda petarda. No wysiądę, to wam go pokażę. Aha, fotel oczywiście jest Fendt Evolution. Patrzcie, tu macie, teraz mam włączone wentylację. Teraz mam włączone chłodzenie fotela. Tu mam pompowane lędźwie. To jest Fendt Evolution. Najdroższy fotel, jaki sobie można wybrać. Wrzucamy mu ręczny i wam go pokażę z zewnątrz. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda ta maska. To jest ten nowy kolor. Jest to z Vario Gripem wersja, a więc sobie ciśnienie ustawiamy na pole w transport. Opony Trelleborgi TM1000 High Power i F wzmacniane 670/30. Praktycznie nowe przód i tył. No same te opony to jest kupa kasy, zobaczcie. 99% przód. Macie tutaj przedni wałek odbioru mocy, a więc idealny sprzęt do kosiarek, przedniego tuza, śrubę rzymską, wyjścia hydrauliczne z przodu.
Dwa koguty. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Naprawdę ten jest... Kupiłem kilka sztuk, ten jest chyba najładniejszy. To jest całe w oryginale, tu nie są nic malowane, nie są felgi, nie są błotniki, maska. Wszystko oryginał, 19 rok. TM 1000 High Power tak samo, 710, 70, 42. Zobaczcie. Zupełnie nowe. Tu macie jeszcze te takie centki. To jest hydraulika, podnośnik i wałek. Oświetlenie LEDowe oczywiście, śruba rzymska hydrauliczna, 6 par wyjść hydraulicznych, tu jest ISOBUS, tu są ABS-y. Co tu jeszcze? Tu jest hak dolny, jest hydrauliczny, górny zaczep, jak ktoś chce automat albo kulę, to mam w super cenie, zamawiam nowe, bo nie było. Tu jest pneumatyka jeszcze dwuobwodowa. Tutaj jest pneumatyka, moi drodzy. Tam są hamulce hydrauliczne. Dwa koguty. I tam jest jeszcze antena, nie wiem, czy widzicie ją. Tu jest grzybek anteny jeszcze u góry Trimbla. Przed chwilą tam oglądałem to. Oczywiście kabina na poduszkach. No tu jest wszystko już, nie wiem, czy szło jeszcze coś dobrać. Chyba już nie szło. Przepiękny fędzior z przednim wałkiem. 19 rok. Świeżo przyjechał. Także zapraszam Was do nas na plac, zaraz będzie na Olixie. No i jak zwykle w świetnej cenie. Dzisiaj dwa takie odjeżdżają, także myślę, że ten też długo nie postoi. Jak ktoś szuka czegoś takiego, zapraszam. Tam jeszcze parę sztuk stoi. Ostatnio nie miałem wcale ich. Teraz kupiłem. Zapraszam do oglądania, do testowania na jazdę próbną. Pozdrawiam, do usłyszenia.